Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj ogarniemy sobie takie dwie paczuszki, ponieważ ostatnio bardzo Wam się spodobały filmy z pakowania kalendarzy. Także mam na dzisiaj zaplanowane kolejne dwa kalendarze. Jeden jest mniejszy, ponieważ ma trzynaście okienek, a drugi jest większy, dwadzieścia cztery, także ja tutaj sobie ogarniam rozpiski i zabieramy się za pakowanie. Dobra, zaczniemy sobie od tego większego, myślę, albo może od mniejszego, będzie mniej <laughs> roboty. Dobra, także mam tutaj już przygotowane takie torebeczki i tutaj mam czternaste okienko jako gratis, ponieważ osóbka wykorzystała kod YouTube na moje kalendarze, a w związku z którym w tym kodzie dostajecie jedno okienko gratisowe, także miałam zamówione trzynaście rzeczy plus jedno gratisowe, więc w sumie czternaście okienek. I tutaj są rzeczy, które będziemy pakować, także ja sobie to trochę ogarnę i już zabieramy się za wkładanie rzeczy do torebek. Dobra, to zamówienie było dosyć e, konkretnie sperna-, spersona-, spersonalizowane, także miałam mniej więcej wytyczne e, dotyczące kalendarza, co by się miało w nim znajdować. Także kalendarz będzie zawierał dwa kantarki oraz kilka innych rzeczy, które Wam zaraz pokażę. Pierwszy kantarek już sobie tylko zapnę go, żeby ładnie wyglądał w transporcie. O, jest to taki śliczny kantarek niebieski, jasny niebieski z futerkiem. Właśnie jeden kantarek miał być z futerkiem, drugi bez, także jest to pierwszy kantarek z futerkiem. Jest on w rozmiarze A cztery. Jeden właśnie ma być mały, a drugi duży, także taki kantarek leci do okienka numer jeden. Skoro był kantar, to również musi pojawić się, pojawić się do niego uwiąz. Wydaje mi się, że dam w tym dwójeczce taki czarny. Czarny do wszystkiego pasuje, także jest dosyć uniwersalny. Ogólnie kolorystyka tak, tego kalendarza, jak widzicie, jest mniej więcej czarno, miętowo-zielona, turkusowa. Właśnie w ten deseń te kolorki miał przeważać niebieski. Także tutaj mamy czarny uwiązik, który pasuje do wszystkiego, uniwersalny, mam nadzieję. I drugie okienko mamy gotowe. Dobra, te marchewki na bok. W trójeczce będziemy mieć takie ładne cordeau i jest ono brązowo, takie turkusowo-białe, ala w kolorach eskadronika. Taka była moja malutka inspiracja, także leci do trójeczki. W czwóreczce będziemy mieć zestaw ślinianek i będą to ślinianki w kolorze czarnym, niebieskim, takim błękitnym oraz białym, więc takie trzy zestawy. Dodatkowo wrzucam również takie cekinki W razie czego jakby ktoś sobie chciał udekorować. Oraz taką zawieszkę z żywicy z logiem Eskadrona Nici. Mam nadzieję, że to jakkolwiek może... O, troszeczkę widać. I ona też właśnie fajnie jest niebieska, więc trochę pasuje pod kolor. W piąteczce są ultra ładne nauszniki, mega mi się podobają. Tutaj mają taki jeden kryształek. Dajcie znać, jak Wam się podobają. Mi to połączenie kolorystycznie mega siada. Także mamy czarno-błękitne nauszniki w piąteczce. W szósteczce, czyli Mikołajki, mamy coś naprawdę fajnego, czyli taką dereczkę. I ma ona tutaj takie białe futerko. Jest z takiego ala fajnego jeansowego materiału. Tutaj jest od spodu podszy-, zawinięte taką lamówką. E, oraz ma regulację na rzep. Tutaj jest taśma parciana i tutaj również rzepik. Także ja ją sobie poskładam i leci do szósteczki. W okienku numer siedem mamy halter i jest on dwukolorowy w takim miętowym oraz czarnym kolorze. Na dole ma taki, e, splot warkoczykowy i u góry sznurek bawełniany. Dodatkowo ma taki ozdobny nachrapnik również z tym czarnym motywem. Także to jest siódemeczka. Skoro jest halter, to muszą być również wodze i są tutaj takie zwykłe wodze z włóczki, ładnie splecione i w ogóle dosyć długie wyszły, także całkiem fajnie, więc lecą w takim kompleciku do halterka. Dobra, saszetka numer dziewięć i tutaj mamy kordeo, tylko tym razem w innym kolorze i z takim dłuższym trochę końcem. Dajcie znać, czy wolicie takie całkiem krótkie te końce przy kordeo, czy dłuższe. Ja robię pół na pół i wydaje mi się, że kolorek tego też jest całkiem ładny, także leci do dziewiąteczki. W okienku numer dziesięć mamy takie oto frędzelki do kantara. Także wyglądają one właśnie w ten sposób. Tutaj z tyłu tak o, i tutaj mają takie, jak widzicie, szlufki na pasek od kantarka na przykład. Można też założyć je śmiało do ogłowia. Także lecą do dziesiąteczki. W okienku numer jedenaście mamy taki śliczny naczółek w kształcie delikatnej litery V. Jest on właśnie taki zaokrąglony i zapinany na takie oto, nie wiem jak to nazwać, zatrzaski. Być może także tak wygląda jedenastka. W dwunastce mamy dwie takie marchewki, trochę zmieniłam ich kształt. Wydaje mi się, że teraz są takie bardziej urocze i lecą one właśnie do dwunasteczki. W przedostatnim okienku mamy taki piękny uwiąz, kolorystycznie pasujący do wszystkiego innego. I on tutaj ma na końcu taki haczyk rose gold, który ślicznie pasuje do tego kolorku. I jest on taki dosyć gruby, także on leci do trzynastki. W czternastce, czyli ostatnim okienku, mamy taki przecudowny kantarek. Tym razem rozmiar większy, czyli A trzy i ma on złote okucia, tutaj złota klamerka. I jak możecie zobaczyć, jest on niebiesko-czarny i już Wam zrobię Zbliżenie na dole, tylko go sobie tutaj zapnę. I jak widzicie, ma tutaj jedną regulację u góry właśnie na taką klamerkę. I tutaj na dole ma również ten sam paseczek pleciony, który jest przy nachrapniku. Także tak wygląda i to jest ostatnie okienko w tym kalendarzu. Teraz lecimy z torebeczką z H and M. A tutaj mamy aż dwadzieścia cztery okienka i jak widzicie mnóstwo rzeczy. Także wysypujemy i lecimy z rozpiską. Dobra, tutaj we wskazówkach dla kalendarza miałam koniecznie ogłowie z rudą skórą, a resztę miałam dowolność, rozmiar A cztery, dwadzieścia cztery okienka. Także zobaczcie, co tym razem w tym kalendarzu się znajduje. I uwaga, będzie trochę nietypowych i nowych rzeczy. Zaczynamy dosyć standardowo i w jedyneczce będziemy mieć taki śliczny, słoneczny kantar. Już go sobie tylko zapnę, tym razem ze srebrnymi okuciami. Nie dawałam złotych, bo to by było chyba, e, już trochę przesada, ale tutaj mamy taki kantarek. Także wygląda w ten sposób mniej więcej. Na dole tutaj ma taki beżowy pasek, u góry pomarańczowy i leci do jedyneczki. W dwójeczce, skoro był kantar, to leci również uwiąz z takim karabinczykiem rybką. Jest on żółty, żeby fajnie pasował do kantarka. W trójeczce mamy takie ładne cordeau i ono ma takie, taką włóczkę a la połyskującą brokatem i również jest na razie utrzymany w podobnej kolorystyce co kantarek, także leci do trójeczki. W czwóreczce mamy smaczki, także lecą takie dwie marcheweczki w tym nowym kształcie już. Nie wiem, czy są fajniejsze, czy nie. Dajcie znać, jak Wam się podobają. W piąteczce mamy frędzelki i są one w, również w kolorkach, żeby tak mniej więcej pasowały do kantarka, ale tutaj mają różne, różnych kolorów te frędzelki, także można je dopasować do naprawdę wielu rzeczy, tak mi się wydaje. I one lecą do piąteczki. W szósteczce oraz siódemce będzie dosyć nietypowa rzecz, bo jedna jedyna, więcej już takich rzeczy w kalendarzach nie będzie. A mianowicie jest to taki ala zestaw trochę indiański. E, miałam fajny pomysł właśnie na niego, także stwierdziłam, że wrzucę komuś do kalendarza i jest to taki halterek, który będzie w okienku numer sześć. On tutaj na końcu ma piórko i tutaj taki śliczny zaplatany nachrapnik z koralikami, więc on leci do szóstki. A w siódemce będzie pasujący do niego napierśnik z taką ozdobną klamrą z przodu. Tutaj również jest zaplatany, tutaj ma pętelkę na kijek oraz tutaj z tyłu również jest zakładany, regulowany i również ma takie fajne piórka na końcach, także to jest sześć i siedem. W ósemeczce mamy moje ukochane baciki do pakowania. Tak się zastanawiam, czy w sumie ich nie zginać na pół, bo tak w sumie to jest słomka, ale bałabym się, że się może odkształcić, chociaż w sumie Ej, jakby ta słomka tak jakby... Dlatego to jest coś pięknego w moich bacikach, że one nawet jak się uderzy mocniej, to widzicie, nie będzie bolało, bo po prostu ten bacik się tak jakby wygina. Także wydaje mi się, że go po prostu złożę na pół. Nic się z nim nie stanie, bo widzicie, to jest słomka i tak będzie zapakowany i mam nadzieję, że będzie git. Dobra, akurat ten bacik był trochę krótszy, zgięłam tylko końcówkę i jest wszystko git, także się idealnie zmieścił. W dziewiąteczce mamy naczółek i tylko zobaczcie na to, no. Czyż to nie jest piękne? Dajcie znać, kto by chciał taki naczółek. Także z bólem serca wrzucam go do dziewiąteczki, bo mi się osobiście on mega podoba i leci sobie właśnie do tego okienka. W dziesiątce mamy kolejną nowość i jest to karta konia. I jak możecie zobaczyć, jest tu karta, którą możecie sobie samemu wypełnić i jest tutaj kilka fajnych stron, dzięki czemu możecie dla każdego konika osobno wpisywać swoje osiągnięcia, ich rodowody, przeznaczenie, wiek, masę, rasę, <laughs> miałam powiedzieć, i dużo, dużo innych rzeczy, także taka fajna ciekawostka w dziesiąteczce. Jedenastka to jest torebka z ozdobami i mamy tutaj ślinianki w kolorze różowym, w kolorze czerwonym one wyglądają w tym fatalnym świetle na pomarańczowe, ale są czerwone i zielone, więc tak bardzo świątecznie bym powiedziała. Oraz takie dwie kokardki dla grzy- do grzywy. W dwunastce mamy również uwiąz, ale tym razem w kolorze pomarańczowym. I on w sumie de facto również pasuje do poprzedniego kantarka, ale będzie pasował jeszcze w sumie będzie pasował do haltera w dalszej części, także leci sobie taki fajny uwiąz. On mi w ogóle mega fajnie, tak, tak mega fajnie skręcony wyszedł. Niedługo tutorial, także wyczekujcie. W trzynastce mamy taki halterek z plecionym nachrapnikiem w kolorze różowym z takiej mięciutkiej włóczki i ma on tutaj zapięcie. No i skoro jest halter, to oczywiście będą również do niego wodze w kolorze czarnym, żeby pasowały do nachrapnika, takie plecione z haczykami na końcach. Piętnastka i mamy tutaj drugi, ostatni już naczółek i wygląda on w ten sposób, również jest przepiękny, jestem w nim zakochana. Także leci sobie do piętnastki. W szesnastce mamy kolejną nowość i są to takie jabłuszka wykonane również z tych samych materiałów co, nam, co marcheweczki, żeby nie było nudno, to też koniki dostaną coś innego niż marchewki w szesnastce. W siedemnastce mamy nauszniki i są to nauszniki w kolorze granatowym w taką kratę, również tutaj z takim diamencikiem i jest to okienko siedemnaste. Osiemnastka i fajowe kordeo w takich fajnych kolorkach. Nie wiem czemu kojarzą mi się Trochę z kosmosem, może takie a la galaksji błyszczące. Także to jest właśnie osiemnastka. Moja wina, <laughs> zapomniałam zrobić derki do dziewiętnastki. Także zaraz się wrócę i, i ją zrobię, ale już nie będę tego nagrywać. Także przechodzimy, w dziewiętnastce powinna być derka, ale po prostu zapomniałam jej zrobić, nie wiem czemu. E, przy dwudziestce mamy breloczek. Jest to taki breloczek konika, wykonany z minki, z taką fajną e, falowaną grzywą, także to jest dwudziestka. W okienku numer dwadzieścia jeden mamy inne wędzidło. Mamy tutaj wielokrążek. Jakby ktoś chciał sobie po prostu wymienić, to ma drugą opcję. W okienku dwadzieścia dwa mamy napierśnik, kolorystycznie również wspominający delikatnie do kantarka z pierwszego okienka. I on również tutaj ma klamerkę na końcu. W przedostatnim okienku mamy takie fajne, rude wodze. W tym kolorze jeszcze wodzy chyba nie robiłam, także są to standardowe wodze, tylko tak jak mówiłam, w rudym kolorze. Również mają haczyki na końcach i wyglądają właśnie w ten sposób. I już troszeczkę przepowiadałem kolorek, nie wiem czy wspominałam, w jakim będzie ogłowie, a mianowicie będzie to nietypowy kolor, bo będzie to ogłowie rude. Wygląda ona w ten sposób, może nie jakoś super obiecująco, ale ma tutaj wędzidło w kolorze złoto-srebrnym. Niestety nie miałam złotego drucika, żeby fajniej to wyglądało, ale ta część i tak mało co wystaje z pyska, także nie będzie jej widać. Tutaj mamy taki naczółek delikatnie nawiązujący do wodzy, żeby wszystko fajnie się prezentowało. I tutaj właśnie tak to mniej więcej wygląda. Jest regulowane tutaj na podkartlu, tutaj z boku oraz nachrapnik też ma regulowane. Nie przeszywałam tego nachrapnika w tym miejscu, bo jeśli ktoś tutaj mocniej wyreguluje, to automatycznie wędzidło idzie w dół, przez to nachrapnik się trochę źle układa, więc żeby on nie latał luźno, to jest tutaj domontowany z boku, a z tej strony, od strony regulacji po prostu można sobie wyregulować i on też będzie fajnie siedział. Dobra, także to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, jak Wam się spodobało. Ja lecę dorabiać to dziewiętnaste nieszczęsne okienko. Jeśli jeszcze ktoś nie widział, to tam zamówiłam takie fajne siodełko. Nareszcie po pół roku przyszło. Także jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, to śmiało wbijajcie koniecznie, bo naprawdę warto. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć i pa pa!